Cześć kochani. Chciałabym Was bardzo, bardzo serdecznie, cała szczęśliwa, zaprosić na naszych 9 koncertów w ramach trasy sierpniowo-wrześniowej. Pierwszy koncert zagramy w Olsztynie, ostatni w Łagowie, w przepięknym zamku Joanitów. 4 z nich będą absolutnie kameralne. Zagramy je na zmianę z Krzysiem Łochowiczem i z Serkiem. Bardzo tę sytuację lubię, bo to jest nowa energia. Zresztą z tą energią jest tak, że pojawiła się ta nowa energia tak na co dzień, w związku z czym wydaje mi się, że ta trasa będzie super. Zapraszam Was serdecznie, życzę udanych wakacji, spokojnych czy szalonych, jak wolicie. I trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia.
Zaginęła korona.
Cześć, tu Mela Koteluk. Zapraszam Was serdecznie na Wielkie Święto Muzyki w Olsztyn Green Festival 13-14 sierpnia. Do usłyszenia.
Odwołano wesela, odwołano pogrzeby, dopóki jabłko, dopóki berło nie odnajdą się. Migruje, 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 migruje. Żono króla świętego, po co ci grzywny srebra? Za niejedno litość on grozi, że odeślę cię. Drogi władco czcigodny, w konsekwencji nadmiaru twój tron się dławi, tron wpada w turbulencję. Emigruje, migruje, emigruje, migruje, emigruje, migruje, emigruje, migruje. Ptaki lecą za morze, ciasno kluczem spętane, przezwyciężają opór, przezwyciężają ciebie. Kiedyś byłeś bogaty, bez tronu i bez korony, co spłycają oddech, spłycają oddech.